Kubany, kupisz mi skina?
Tak.
On nie ma fałdolców, bo już kupił wszystko. Siema Fortnite.
Chłopie, ja 14 fałdolców mi zostało tylko.
Siema Pantera.
Ja bym sobie kupił ten pakiet Majora, ale nie mam fotów, nie kupiłem przez ten pakiet.
We ten harpuna tego miarka.
Mi tam się podoba.
Mi się nie podoba. Myślałem, że będzie fajniejsze.
Tu lutu nie ma, to by na cztery osoby, to każdy będzie miał po szarej pompie.
Ktoś, Józio idzie z ciastkiem na jeden ten.
No wiem, właśnie zauważyłem.
Nie proszę nie wchodzić na mój hangar.
Ja na środku jestem. Jakby co.
Ja na po prawo.
Ty, ciastek, zbieraj lód, bo weź to dodatkowo ja mam. A kacza ja mam. Tu masz akacza jeszcze. O, kombata zaweź, no weź tego kombata, nie gram tym gównem.
Jak to tworzyć? O.
Skrzynki nie umiesz? O, żniwa, siema.
Tak, otworzyłem.
To kiedy żniwiarz robimy następne? Dolina albo kamienny wczoraj. Te zrobiliśmy wytrzymałościówki, wiesz? I mi mityk
Ja widziałem.
Tak?
wpadł, którego nie miałem, ale beka.
I co, zrobiłeś sobie to ostatnie?
I 130 level i 0,5%. No 130,5. No.
Ja nie mogę już mocniej bijać na razie, nie mam.
Chłopaki. Mogę dać komuś małego Kewiksa. Zapraszam. I mam sześciopaka. No, więc zapraszam.
O, to dobra, to ja lecę.
Siema. O, kolega ciastek też sześciopakiem przyszedł.
No to full mamy, elegancko.
Czekaj, niech Józio przyjdzie. Józio tam, Józio, co ty robisz?
Kappa, siema.
Idę.
Pomogę ci.
<laughs>
No tutaj.
No, teraz to możemy się nawalać.
Ej, mam ej, macie we dwójkę, wy się wybijcie, ja się z ciastkiem wybiję.
Co?
Co?
Wybijcie się granatem impulsowym. Gdzie lecimy?
O.
Gdzie lecimy?
Tutaj chodźcie.
Prosto przed siebie lecimy tu.
Ciastek, to uważaj, skacz.
Kupiłbyś mi tego skina nieskończonego.
To ja, choć jestem, jak go wybiłem, to zacznę. Tam u góry skrzynka jest.
Jezu, chodźcie, wybiję was.
Ja nie mam fałdolców, mistrzu.
Chłopaki, wybić was, czy nie?
Typy są na tym. Typy są.
No to ja.
O, Józio, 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 stój.
O ja pierdolę.
To żeś poleciał. <laughs>
Dobrze. 102 metry.
Tutaj, o, na górze, na górze dostałem shota. O.
Dostał minus 30.
Kurwa.
Debilu z pompą.
Minus 30, minus 61.
Leży.
Tego. Jeszcze jeden plecy, plecy, jeden dom, plecy dom. Leży. Mój jakaś, mój jakaś.
Pompę.
Masz kombata tutaj, wiesz, mój jakaś.
Gdzie?
Dzięki, o. Panie, jestem w domu. Wszyscy?
Tak.
No. Było.
Dobra, elegancko.
Ja grać nie umiem.
Idealnie. Mogę nexta? Ta, będziemy składy robić.
Ciastek jaka nie wyszło, bo też nie wyleciałem.
No.
Ale dostałem. Macie kiewiksy?
O ma.
O,
Ciastek.
Ty, tam lód jest.
idę. Ciastuś. Ciastuś, weź apteczkę.
O.
Tak, to jest ten skin z dzisiejszego sklepu. Mi się staje podoba osobiście. I kill of...
To jest Galaxy.
Dawaj osłonę.
Bez oczu.
To jest... Ta.
O, kto to zarzucił?
To ja. <laughs>
No ale mogę to zostawić, to jest przydatne.
Zaprosić. Nie zapraszam, wchodzicie normalnie, wiesz, bo ja za dużo znajomych mam i to będzie męczarnia. Szukać was.
A Chrisu o piątej. A potem nie śpi?
Ty, ja nie bo się napiłem piwa.
Uleczyli się!
Uleczyli się, no. Lecimy tam.
Dojazd. Strzela za nami jeszcze tobie.
Ja.
Ciastek, coś co on robi?
Nie wiem, stoi.
Nie trafiłem nic.
Leczą się, paru wojaży. Dostał 30.
Parówki jedzą?
Oni się ten tego.
Kewa, leży jeden, leży jeden.
Dobra.
Dojazd. Tym w boksie leczą pierwszym. Pierwszy boks.
Dostał, głowę ma, zero ma. Ten na górze ma zero. Leży.
Leży.
Wszyscy?
No jest.
Kurczę, nawet nie zauważyłem gości.
Tak.
Nie wiedziałem, gdzie oni są.
Była 50.
No dobry jest, dobry jesteś. No masz, Kuban.
Ja nie zapisuję live'y, bo mi się to nie podoba ogólnie. Usuwam zawsze.
Ja bandaże stakuję. Jest tu jakiś PM? Jest. Dobra. To plecami
O, weźcie, czekajcie, to ja idę po te.
Ja będę po bo małe potem.
Poczekajcie na mnie.
Co?
Ale nie wspomnę.
Ja po kewa.
Macie ammo do Digla?
Mogę ci dać, masz.
To daj, dzięki. Dobra, ja już mam
Ja mogę jeszcze dwa sloty mam wolne, mogę coś wziąć.
Tak, nie mam. Ja w ogóle mam.
Ja mam 10 dolarów jeszcze małe. Launchpada mam, lecimy gdzieś? Podjazd kogoś?
Nie, chodź.
No zobaczymy, gdzie strefa dalej.
Strefa będzie tutaj gdzieś, tam idziemy w tamtą stronę.
Chris, jaką masz pompę?
Kombata.
A, to nie wiem, bym się wymienił.
Widzę ognisko. Na chacie tutaj.
Ale nie.
Oni w ogóle tutaj nie zlutowali wszystkiego.
To chodźmy, polutujmy jeszcze trochę. Coś czuję, że winek będzie.
No macy tu jajka. Ile kili?
Ja to sztuka.
Chrisu?
No.
Jadłeś tortillę?
Wczoraj no dobra była.
A, nie przywiozłeś mi.
Aha.
<laughs> I co oglądaliście?
Bestii, w końcu drugi raz, ale... <laughs> Znaczy, ty wiesz, to co ci poleciłem, co nie?
Wiem. Tam obejrzałem kawałek.
On jest spoko film, naprawdę.
Zajebiste.
No, ale później mogłeś cały sobie obejrzeć.
Zajebiste.
Naprawdę jest spoko.
Nie mogłem obejrzeć całego, bo mi się nie chciało. Poszłem na YouTube'a, siedziałem na YouTubie.
Spadam, no na razie. Raf. Chciałem coś wstawić wczoraj, ale nie miałem co, naprawdę.
Idę po bandaże.
No. O, awka! Kto da awkę? Ja biorę ją, nie?
No nie ma.
Teraz będą fajne kile, ale z awki.
Ja dzisiaj chłopa w powietrzu z 200 metrów zrobiłem żart.
Ja tam dzisiaj mecze z tym grałem, tylko na kreatywie mi się pociłem.
Ja dzisiaj to tylko chyba 6 gierek zagrałem.
A nie, sorry. Zagrałem dwa, nie, trzy mecze z te solo areny, dostałem Rage'a i Alt F4 poszedł. W ruch.
A ja tam na razie nie gram, bo nie mam tych moich teammateów do grania.
Chcesz? To możemy pograć.
Musiałem też solo walnąłem arenkę.
Ja mam... Ile masz punktów?
Przegrajcie, bo chcę z tobą zagrać. Spokojnie, jest czas.
To.
A jak wygramy, to nexta gramy, nie ma coś takiego, nie?
<laughs> Nie, no nie.
Ej, właśnie.
No nexta będziemy grali wszyscy, no co, dobra giera będzie. Launchpada stawiać? Ja nie umiem launchpada stawiać, to wy macie.
Masz skubany trochę do pompy i do awki?
Co ty do awki to ja sam nie mam. A do pompy to w ogóle.
Tak, do MP60.
O, dzięki.
<laughs> Tu masz launchpada też.
Akurat. Dobra, stawiajcie luncha i lecimy, nie?
Ha. O, tam dwa widzę.
To ja stawiać czy ty? Dobra. Joziu.
Ja stawiać? Czy ty? Ja mam ognisko do trafi.
Ja muszę prostać. Siema, Natka. Dobra,
Czekaj.
Ej, ciastek.
spokojnie. Stawiam.
Strzelają, szybko, szybko, szybko.
O, my friend.
Ciastek, ty tu nie zadaj, bo strzelają z łuku.
<laughs> Ej, strzelają, są tam na tym.
Kto ma kurę?
Na hangarach.
Ja nie mam co, daj do strefy.
Dobra, walić ich.
Tak pójdziemy.
A, do strefy. Dawaj za Józiem.
No a później zawsze, jak ja gram, to zawsze ten...
Józio buzio.
Gram jak jest arenki czy coś.
On będzie... O kurczę, już by leżał, gościu.
Ty, ciastek nie ma kewów. Ciastek dostał na pysk.
Ty, on dostał chyba.
<laughs> Ciastek na pysk dostał.
Ja mam tego, siorba. Ktoś leci do mnie.
A gdzie ty jesteś?
Strzela, full auto walą. Lecą do nas. Idę. Bit ma typu.
Leży.
Tutaj wychodzi surta. Uwaga, bo rzucił to debilstwo.
Leży. Leży jeden. Leży jeden u mnie, ja go dobiję.
Ja też porobiłem jednego. Nice, nice.
Miał? O.
Szybka akcja, szybka akcja.
Bandaż fioletowy to był, dobra, pijemy sobie wezmę swoją.
Halo, halo.
No i chłop ode mnie dostał dwie peski za karze. I koniec.
Macie tutaj tego, kustoma, kurczę. <laughs> Kustoma.
Wezmę tę wikielkę.
Macie może letkie ammo?
Ja mogę dać, mam 300 prawie.
To weź dropnij.
Wiecie co, na plecach nie było typka? Też chyba był, nie?
Nie.
A jak podjechali, to ich zakręcić musy.
O, ja go zaskoczyłem gościa, kurna, bo on się podbija, a na niego od razu.
Ej, do M-ki chcecie? Chcecie do M-ki, mam 400.
Ja, nie, no w sumie.
Ja mam 200, ale do pompy bym przyjął.
To mogę dać trochę tutaj, 20 rzucam.
Dzięki.
Dobra. Tak popatrzyłem, nikogo nie widzę.
Ja to samo. O tutaj.
Chris, chodź do nas bardziej.
Idę, idę już.
W ogóle ty, dzisiaj jakiego rejca takiego ostrego dostałem, bo mnie to wywaliło.
Siema, kotlet.
O, myślałem, że to dam, ale dobra.
Jeszcze skrzynę biorę.
O dobra, tutaj co to jest?
O, co się dzieje? Kto strzela? Ciastek, do kogo ty?
Chyba ciastek ma kacza. On na 380 metrów chłopaki chyba widzi.
Ciastek, do kogo ty walisz? Co? Odpalony mówisz?
Ja nikogo nie widzę.
<laughs> Dobra, idziemy.
On aimbota pokazuje jakiego ma.
To. Ale ja ostatnio, ty w ogóle ja ostatnio grałem z cheaterem, nie?
O, siorbik tam leży dla kogoś. Dwa nawet, ty.
Ja mogę stakować jeden jeszcze.
Dobra.
Bo ja mam siorby.
To wiesz, ja mogę małe.
Ja stakuję siorby.
Ja, no to masz małe, ci mogę dać małe.
Ile można siorbów mieć? 3 czy 2?
Dwa.
Ja fontanny będę takował.
2. To mogę jeden. I rzuć mi jednego tego kepka.
Małe.
Dzięki.
Ej, łap tam.
Jezu! We mnie jest.
Nie, nie wezmę, czyli 2 max. Ale można wypić, wypić.
Ja wezmę te.
Dobra.
Ja wezmę.
Wypij to. Albo coś, nie wiem.
Dobra.
No jak się mnie to uderzyło?
Jest tu skrzynka, mogę questy zrobić, dobra.
A no, to było mówić.
Siemaneczko. O, trapik tam leży.
Wchodzimy na górę?
Idziemy na górę?
No jak?
Możemy na wir iść, ten i z wiru się wybić gdzieś. Myślałem, że to typy?
No.
Typy chyba. Nie, coś tam leci. Na rzucie są.
Gdzie? Gdzie zaznaczcie?
Na rzut, na górce, na tym pirackim.
Na górce jest?
Na pirackim.
O, tam ktoś.
Tam na piracie tym się biło, co jest ten. Tam są ludzie.
Stawiać luncha?
Rzut.
Podlecimy?
Nie.
Dałeś nam może na wir pójdziemy się odbijemy z niego. Jest turfa gdzieś.
No ta.
Ciastek, nie blokuj, biegnij.
<laughs>
O, też masz ten kilo ciastek? No spoko jest.
Jaki? Ja też go. Też go mam.
O, też do 8, tak. Ja sobie go kupiłem tam w czwartym sezonie.
Też go mam. <laughs> Mi kumpel kupił.
Chłop. Nie! Skubany z grzęśnie bym zadał.
Co ja?
Jak ja na krawędzi się tego złapałem.
<laughs> Sorry. Gdzie lecimy w ogóle?
O, ten Orion wydawał.
No nie wiem właśnie, ja na górce będę stał.
A ja będę latał i obserwował.
Obudujemy się tu obok na górce i tyle.
No i chuj HP straciłem.
Nie mam ogniska, jak coś.
Ten jaki gówno. Też, nie, ja nie mam. Też mam. O, aptekę Józiek ciastuś ma.
Kurwa, ale dostałem. Tam jest gościu.
A to jednak weź sobie tą apteczkę.
Podjeżdża, podjeżdża. To daj mi tą aptekę, gdzie ona jest? Weź podejdź do mnie.
Masz małe potki, masz małe potki.
Ciastek ci niesie. Skąd strzelają?
Podjeżdża gościu, zaznaczyłem.
Gdzie?
Na górce był gościu, na tych, gdzie my, dookoła. Teraz wir będzie.
Ty no strzela z pleców. Uważajcie, bo to z pleców heavy leci.
Tu potki masz, Chrisu.
Dobra.
Masz potki, ci zostają, ty chyba siorba masz, to wypijesz sobie to, żebyś miał stówę.
Dobra.
Tam launchpad chyba leży, idziemy po launchpad? Nie, dobra. A widzę, tam ma heavy AWP, ja nie wychylam.
Nie, nie wychylajmy może, to jest zła ta.
Tak, chowamy się do bunkru.
No.
Chowajmy się po prostu do
O,
A, nie ma co.
chowajmy się do bunkra.
To niby taka dobra miejscowa, ale nie jest dobra, bo oni mają...
Masz mamo to do AWP.
Siema.
Ja mam.
Masz tu. No ja nie potrzebuję. Tak dużo.
Mam. Oni tylko patrzą, żeby się wychylać.
Tu heavy AWP zostaje.
Macie trochę... Nie, w sumie macie macy, nie?
Coś tam chyba...
Nie.
Mam 900.
Tak średnio. Ciastuś mi rzucił.
Ja tylko drewna, drewna.
To ja...
Puść mnie.
O, ale piramidka tam... O kurde. Robot!
Robot!
Uciekajcie do wiru! Dalej ten wir.
Do wiru palimy!
Dobra, ja lecę. Nie! Czy wiru nie ma, ja myślałem, czy wir.
Ten chłopa
O nie!
No
wali.
ja.
Ja pierdzielę. Ej, ale fail.
Czekaj, Chrisu, nie zeskakuj na dół, ja cię leczę.
Myślałem, że dolecę.
Strzelają. Ten tam kible rzuca.
Schowaj się gdzieś zawsze.
Ja się kręcę w kółko.
Myślałem, że dolecę, co? Ja nie znam tej miejscówki, bo w ogóle tu nie latam.
A ja też zeskoczyłem, minus 50 dostałem.
Ciastek się klepie.
Dobra, Chris. A Chrisa leży.
Dobra, dzięki.
Uciekamy od razu stąd. Masz potki.
Dobra, dzięki.
Bandaże są. Cześć. Ja obuduję zaraz.
Gdzie ty? Gdzie ty?
W dole.
Gdzie na dole?
No tutaj. Bo Chris spadł z góry.
No.
Na główkę skakał. Dobra, może nie będzie.
Dobra.
Dawaj do ten ciastka, trzeba kartę wziąć. Gdzie? Robot tu gdzieś spadł. Ej, robot stoi, ja sobie biorę robota.
No, tutaj jest typek, uważajcie. Tutaj jest, tutaj idzie.
Siadaj ktoś do mnie.
Ucieka, ucieka.
Ja mam sam jestem.
Na naszej bazie jest. Leży, leży, leży.
Dostał szaro.
Awka. Na górze.
Weź to wysać.
O ty chamie.
Mam launchpada.
Ma ktoś potki?
U mnie, u mnie.
Idę. Boję się plecy.
Leży.
Wiesz?
A, ej, ktoś jeszcze ładuje mi plecy, a ja nie mam potek.
No i... To ja wylądowałem.
Chrisu, masz potki?
Jedną. Rzucać.
Ja mam potki.
Rzuć gdzieś. Widzę, widzę.
One spada chyba. Ta fotka <laughs> spadła.
Typy walą, a typy tam są.
Dobra, widzę.
Gdzie?
Wychylają się goście. Z awką.
Teraz ten heavy obsrany. No pa, jaki menelisa. Dobrze, wali tam na.
Dostał, dostał, leży.
Leży? To podjazd.
Leży? Podjeżdżamy?
Tak.
No, podjazd.
Podjeżdżamy.
Tu kurwa, to jest cały team.
Dostał minus 200.
Cały team jest.
Dobra, lecimy, lecimy.
Leży, uleczyli się.
Liczyli się?
Kurde, jak to latać tym? Uciekają, uciekają. Gościa weźcie, rozwalcie. Na drugą stronę.
Nasza tu jest.
Menelisa.
Lecimy tam do nich. Gdzie oni są?
Józiek, puść mnie. Józia, tutaj typek jest.
Dobra.
Nie.
Zeszedł na dół. Uciekł.
Oni gdzieś na dole się leczą, też czuję.
No też tak czuję.
Ma ktoś ognisko?
Ta, oni na dole są.
Ma ktoś ognisko?
Ja mam, ja mam.
Ja mam.
Ja też mam.
To weź daj, rzuć, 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 rzuć.
Chodź, chodź, chodź i stawiam. Masz kewy.
Nie widzę ich w ogóle, wiesz?
Oni na dole gdzieś kampią, w tych budowlach naszych, co budowaliśmy się.
No tak.
To nie wychylać teraz do strefy, trzeba bliżej lecieć, tylko nie...
Oni i tak będą, kurczę, tego. Będą wychodzić, jak strefa będzie szła.
Mam ich.
Dobra, wygramy. Zaznacz. Gdzie są?
Nie, to ich budowle są. Oni gdzieś na dole chyba.
Ja
Ja schodzę powoli.
Chodźcie do strefy, chodźcie do strefy.
dopiero się ulecz.
No ja schodzę powoli.
Ja skoczę na bungee.
Dobra. Tu są chyba. To oni? Nie, nie widzę ich.
No a wupa strzela gdzieś. Uważaj, Chris, bo oni mają heavy.
Dobra, spoko.
Ej, rzut tu gdzieś dropnął.
Ej, nie mam maców, macie macy?
Tutaj, ja idę do rzutu.
<laughs> Please.
No mam.
Masz.
Dobra, <laughs> bez maców. Dzięki. Ej, my mamy ich, kurczę. Myślę, że damy radę bez problemu.
Gdzie oni są?
3 na 3 jest, nie?
Ej, Chrisu, niosę coś ci.
Dobra.
Ej, oni wychodzą? Czy nie?
Nie wiem, kurczę. Może apteki mają specjalne.
Ej, Kwitu masz.
No. O, dobra. Ale beka.
I luncha macie.
Ej, oni tam nie ma. Oni są gdzieś na plecach.
Nie wiem, on gdzieś skampił się.
Niemożliwe.
O, strefę mamy nosik.
Ej, no. Widzę ich.
Poczekaj, czekaj. Gdzie są? Zaznacz, zaznacz.
Tam? To lód.
Nie, to moje było, to mój lód.
A. Ej, no to... <laughs> Halo.
Ej, ty, oni chyba tutaj są.
Lecą.
Kurwa.
Tu mam ich. Na dole oni latają, oni w ziemi tam latają.
Menele jedne.
Ale co tam można...
Zablokuj ich, zablokuj. Zablokuj ich.
Ale i tak strefa idzie, no. Po co wchodzicie tam?
No ale... Wylecieli.
Ty gościa nie widzę. No dobra.
Zabiłem.
Dobra. Dobra, win, win będzie.
Typek wychodzi. Typek wychodzi.
Ta, tu jest.
Ludzie. Gdzie on jest?
Tu. Nice.
Nice, łatwa giera.
Easy.
Nexta gramy. 6 killi.
A ja... Nie, no, robię.